Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam. Naszym gościem jest dziś ksiądz Paweł Zięba, dyrektor Caritas Archidiecezji Warmińskiej. Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie, witam Państwa radiosłuchaczy.
Pomaganie jest trendy, księże?
Tak, myślę, że pomaganie jest bardzo modne ze względu na to, że chętnie przez pomaganie chcemy z jednej strony sobie coś udowodnić, z drugiej strony jest to, myślę, że dla wielu ludzi alternatywa tego, aby wypełnić taką wewnętrzną potrzebę tego, żeby mieć tą relację, żeby sobie coś zrobić dobrego, żeby dla kogoś um, coś w tym zakresie pomóc.
No dobrze, ale to z drugiej strony, księże, jeżeli tak to rozumieć, to znaczy, że my pomagamy, pomagając głównie sobie, a nie komuś innemu.
Y, Może nie głównie, ale to jest bardzo ważny element, ze względu na to, że to jest ważny element, bo jeżeli człowiek nie czuje z jednej strony takiego zwrotnego, zwrotnego um, odczucia, że, że, coś, że coś jest um, dobrego, to, to wtedy w tym pomaganiu może stać się takim cierpiętnikiem i może przestać rozumieć, rozumieć tą istotę tej drugiej osoby, bo jeżeli z pomocy się nie korzysta, na tej zasadzie, że nie oczekuje się tego, ale nie widzi się tego, ile ja dostaję, pomagając drugiej osobie, to wtedy można, można się wypalić bardzo łatwo w tym pomaganiu.
To jest ważny element? Mhm. Trendy i modny na pewno jest wolontariat, który praktykujemy wobec zwierząt w tej chwili. To jest bardzo modna sprawa. Ale czy pomaganie drugiemu człowiekowi wciąż jest modne? Tak samo jak było kiedyś?
Myślę, że dużo ludzi, tak, dużo ludzi się zastanawia nad tym, żeby pomagać skutecznie.
O, trudne pytanie, wiem. Mhm.
I, i wiadomo, tak, ale no właśnie dlatego też niektórzy się zniechęcają z tym pomaganiem, bo jak zaczynamy się uczyć pomagania przez to, że chociażby wrzucamy jako małe dzieci zakupy, które zrobiły rodzice do kosza dla akcji charytatywnej, żeby, żeby na święta pomóc.
To chyba dobrze.
I wtedy jest taka edukacyjna. Potem przez szkołę. Myślę, że osiemdziesiąt, jak nie dziewięćdziesiąt procent młodzieży kończących szkołę podstawową o wolontariat, bo można za to zyskać punkt i niestety to, ta, to pomaganie w, tej, w tym czasie jest takim bardzo pomaganiem, yy, o tak, żeby coś, żeby coś mieć dla siebie.
Coś robiło? Mhm. Roszczeniowym.
I z drugiej strony jest to, żeby yy, z tego pomagania nauczyć się empatii. I wtedy zaczynamy zupełnie inaczej patrzeć. Zaczynamy widzieć, co jest sensem pomagania, co jest potrzebą drugiego człowieka i wtedy, i wtedy dopiero y, ukierunkowujemy swoje pomagania, które są zbieżne z moimi celami życiowymi.
Księże, no nie bez przyczyny spotykamy się w Wielki Piątek, dzień arcyistotny dla chrześcijan, dzień wspomnienia śmierci Jezusa na krzyżu. No to w takim razie, jak w tym kontekście wy, kapłani, wy, członkowie Caritas, rozumiecie pomaganie? Czym jest Caritas?
Bardzo często właśnie przez pryzmat Wielkiego Piątku, przez pryzmat krzyża tłumaczy się pomaganie jako te przedłużenie rąk Chrystusa, bo Chrystus, który ma przybite ręce do krzyża, który w tym momencie wydawałoby się niewiele może zrobić, ale robi dla nas najwięcej, pokazuje, że my też możemy coś zrobić. My wtedy mamy ręce, my mamy nogi, my mamy jakieś zasoby finansowe, mamy serce, które jest w stanie pokochać drugiego człowieka, to możemy, możemy to zrobić. I właśnie przez to, tym jest Caritas. Caritas jest tą praktyczną miłością. Chrystus tej miłości umarł na krzyżu dla na, za nas wszystkich, a my tą miłość w praktyce, czy w to wierzymy, czy w nie, możemy, możemy dawać drugiemu człowiekowi.
Skoro ksiądz przechodzi również od religijności do praktyki, to ja zadam to pytanie, które zawsze pojawia się przy okazji waszych podopiecznych, właśnie Caritasu. To dawać dwa złote temu, który niekoniecznie dobrze pachnie i niekoniecznie najlepiej się wysławia, być może jest pod wpływem czegoś, przychodzi do nas i mówi: e, kierowniku, dwa złote bym chciał. To dać czy nie dać, księże?
Moim zdaniem nie dać, bo najczęściej jest to tak, że nawet jeżeli chcemy dać te dwa złote, to chcemy je dać, żeby ten człowiek się odczepił.
No jasne.
Więc, więc płacimy za święty spokój. Jeżeli to tak będziemy rozumieć, no to, no to wtedy niestety jest to jakiś haracz, na który się zgadzamy i, który uleg- i przez który ulegamy swojemu strachowi. A pomagać trzeba skutecznie, więc trzeba znaleźć um, historię jakąś taką, tego człowieka spróbować poznać i trzeba znaleźć też rozwiązanie, czy skorzystać z pomocy szerokiej gamy instytucji, które pomagają w sposób profesjonalny, przynajmniej się starają.
Mm. No jasne, a jak prosi o jedzenie, to...
Można kupić, tylko też ja sam miałem taką sytuację, przejeżdżając e, ulicą, widzę kobietę akurat, którą znałem, która e, z reklamówki e, wyrzucała rzeczy do śmietnika.
Mhm. Które jej nie pasowały.
Tak, bo ktoś jej zrobił zakupy. I ja mówię, bo akurat wtedy mówię, proszę panią, ktoś to pani kupił. Bo nie widziałem zakupy, ale znałem, znałem osobę.
Mm, to jest rzecz bardzo przykra, oczywiście, tak.
Tak, i, i wydał, no to trzeba było już nie brać tego. O, epitety się posypały, ale y, reagujmy na sytuacje takie, które są, y, które są trudne, więc lepiej zawsze wspomóc y, w taki sposób y,
Systemowy?
systemowy. O, dziękuję bardzo.
Księże, to w takim razie właśnie nawiążę do, do moich doświadczeń, no bo czemu nie? W końcu przecież są to rzeczy, z którymi spotykamy się absolutnie wszyscy. Ja na przykład mam taką metodę, może ksiądz teraz mnie za nią zganić oczywiście, ale jeżeli mam naprawdę chwilę czasu, to ja staram się rozmawiać z tym człowiekiem i w którymś momencie zawsze z mojej strony pada pytanie, jeżeli to się dzieje w Olsztynie, a czy był pan już, czy byłeś już na Grunwaldzkiej zjeść obiad? I wtedy najczęściej pojawia się odpowiedź, nie, nie byłem z jakiegoś powodu. Ja kieruję tych ludzi do was. Nie wiem, czy dobrze.
Jak najbardziej. Z jednej strony te osoby Mogą nie mówić do końca prawdy. Z drugiej strony, z drugiej strony oczywiście nie chcą, za, mogą nie chcieć skorzystać z naszej pomocy, ale jak najbardziej tu jest miejsce, gdzie na pewno będą się mogły wykąpać.
Jasne, domyślam się. No bo to jest pomoc systemowa, prawda?
Tak, i tu będą mogły coś zjeść, jeżeli jest taka możliwość też także się ubrać. Z tym także, czy dać, czy nie dać. Jeżeli zaprosimy kogoś na obiad i wtedy z, z tym człowiekiem spędzimy czas, czy na przykład mu kupimy, żeby coś on zjadł i przy tym porozmawiamy, to wtedy mamy tą e, świadomość, że, że jesteśmy przy tym człowieku i że też on tego nie, e, czy nie wyrzucił, czy, czy
Mhm. No tylko to do tego potrzebny jest nas, nasz czas. Potrzeba trochę hmm, odrzucenia swojego wstydu, bo czasami to i z tym się przecież wiąże. To poważne wyzwania.
no, bo pomaganie takie jest, że do pomagania potrzeba jest serca i nie tylko tego, żeby dać parę złotych, ale do tego, żeby, żeby poświęcić czas, jak pan redaktor powiedział, też trochę o sobie zapomnieć.
Mhm. Główne akcje prowadzone przez Caritas Archidiecezji Warmińskiej w tej chwili to?
No to śniadanie wielkanocne to jest na pewno coś, co jest teraz na bieżąco.
To powiedzmy kiedy, w jakich godzinach?
Od godziny dziewiątej w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, trzy tury, dziewiąta, dziesiąta trzydzieści, jedenasta trzydzieści i potem już ktokolwiek też przyjdzie w tym czasie, to na pewno, na pewno nie wyjdzie, nie wyjdzie głodny. To, co jest też, myślę, w naszym regionie takim um, szlagierem Caritas i już bardzo widocznym znakiem, to jest na pewno Caritas dla dzieci, hospicjum dla dzieci, które, które cały czas też ma różnego rodzaju akcje, więc można się tutaj zapoznać, jak pomóc konkretnym, konkretnym rodzinom czy, czy naszym działaniom, które tam robimy.
Oczywiście.
Oczywiście staramy się robić też coś dla seniorów, dla osób potrzebujących. Wspomagamy też tych, którzy tutaj są z powodów, z powodów wojennych, czy staramy się, na ile to jest możliwe, pomagać też tym, którzy, którzy tam walczą. I też widzimy taką potrzebę włączenia się w, w taki głos wsparcia działań w zakresie dzieci, które nie mają domu, czyli szeroko rozumianej pieczy zastępczej, szczególnie dla tych, które są chore, bo my widzimy, że chorych dzieci nikt nie chce.
Mhm.
My w, w hospicjum mamy też już przynajmniej dwójkę takich dzieci, które e, niedługo będą potrzebowały adopcji i, e, i będziemy też szukać, ale to są dzieci chore.
Bo rodzice od nich odeszli?
Różnie. Z czasem jest tak, że nie mogły się, nie mogli się zajmować tymi dziećmi, albo po prostu mama zostawiła w szpitalu chore dziecko, nie była w stanie, nie była w stanie się takim dzieckiem zająć.
Mhm. Ja miałem okazję poznać zespół, który pracuje właśnie w hospicjum dla dzieci w Olsztynie. Niesamowitymi ludźmi się otaczacie, mam wrażenie, księże.
No bo jeżeli ktoś spotyka się z takim z jednej strony cierpieniem, a z, taką, z drugiej strony taką siłą bijącą od tych, od tych dzieci, no to sam, sam się kształtuje. To, co rozma- od czego wyszliśmy, to pomaganie, to bycie dla drugich też nas zmienia. Nie może to być celem najważniejszym, że uspokoję swoje sumienie przez to, że komuś, komuś pomogę, ale nie mogę też powiedzieć, że ja nic z tego nie mam.
No i drodzy Państwo, to chyba jest najlepszą puentą właśnie tej rozmowy wielkopiątkowej, w której to naszym gościem był ksiądz Paweł Zięba, dyrektor Caritas Archidiecezji Warmińskiej. Księże, bardzo dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu za ten wspólny czas.
No i chyba to jest dobre miejsce na życzenia świąteczne, księże, tak myślę.
Życzę wszystkim, by zmartwychwstanie nie było tylko hasłem wypisywanym w różnych miejscach, ale przede wszystkim doświadczeniem Boga, który żyje, przemienia nasze serce i uczy nas kochać.
Życzył ksiądz Paweł Zięba, to były poranne pytania Radia Olsztyn. Kłaniamy się tymczasem.
Dzięki, z Bogiem. Wszystkiego dobrego.